Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu. Ja nazywam się Jan Wiewiór. Razem ze mną w studiu Krzysztof Leszczyński, ekspert do spraw elektromobilności Volkswagen Financial Services. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, elektromobilność osiągnęła pewnego rodzaju kamień milowy. To, że chcieliśmy, żeby on nastąpił znacznie wcześniej, to jedno, ale w końcu mamy ponad sto tysięcy zarejestrowanych samochodów elektrycznych, w pełni elektrycznych w Polsce. Jak pan oceni ten kamień milowy i ostatnie lata rozwoju właśnie elektromobilności w Polsce?
Na pewno bardzo się cieszę z tego, z tego osiągnięcia tego kamienia milowego. Pamiętam jeszcze, jak rozpoczynałem swoją przygodę z elektromobilnością, tych samochodów w Polsce było zarejestrowanych trzysta kilkanaście, no, prawie dziesięć lat temu, więc skok jest spory. Natomiast tak jak dokładnie pan powiedział, spodziewaliśmy się nieco szybszego tego wzrostu. Natomiast jest trend na pewno wzrostowy, obserwujemy go i z tego się cieszymy.
A dlaczego ten kamień milowy tych stu tysięcy pojazdów nastąpił właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym, a nie tak jak byśmy chcieli te dwa nawet lata temu?
Oczywiście jest szereg czynników, które sprawiają, że elektromobilność rozwija się w sposób taki, bym powiedział, dosyć powolny. Można by mówić o mniejszej zasobności Polaków, można by mówić o niskiej wydolności infrastruktury przesyłowej, żeby osadzić na niej efektywną infrastrukturę do ładowania, ale tak naprawdę myślę, że największym problemem, największym wyzwaniem jest pewien opór przed zmianą, dosyć konserwatywne podejście do tematu mobilności, które jeszcze zdaje się pokutować w naszym społeczeństwie dosyć mocno.
Czy na co dzień w pańskiej pracy w Volkswagen Financial Services również i z tym pan się spotyka, właśnie jeśli chodzi o takie codzienne wyzwania, z którymi pan się musi mierzyć?
Tak, ja na co dzień pracuję z flotami, w, właśnie z, z biznesem flotowym głównie. No i tak jak wielu kierowców nadal po, posiada jeszcze pewne obawy, jest sceptyczna do tego nowego rodzaju napędu, tak również przekłada się to na pewne obiekcje i wątpliwości ze strony firm, ze strony flot. Natomiast w ostatnim czasie trzeba przyznać, jakkolwiek one nadal występują, podejmowane są już próby intensywne elektryfikacji flot, to się już dzieje, także i tutaj elektromobilność wkracza na szerokie wody.
To pozwolę się zatrzymać na chwilę przy właśnie flotach, o których pan wspomniał. Co najczęściej firmy skłania do tego, by te floty elektryfikować?
Po pierwsze, można powiedzieć, jest to ślad węglowy, czyli redukcja emisji dwutlenku węgla. To wynika z regulacji, po pierwsze regulacji E S G, przepisów, po drugie z kwestii również wizerunkowych, które na tym śladzie węglowym mocno w ostatnim czasie są oparte. No więc na początku zaczyna się próba obniżenia śladu węglowego właśnie również także w obszarze flotowym, w obszarze mobilności. I jakkolwiek nie ma jeszcze przekonania często do tego, że samochody elektryczne są dobrą odpowiedzią na tą, na ten, na ten, na tą potrzebę, tak dosyć szybko firmy kalkulując, jak jednak faktycznie, jaki duży wkład w dekarbonizację ma elektryfikacja floty, decydują się na podjęcie tej, tego trudu.
Patrząc tak w takim razie z nieco większej, szerszej perspektywy, elektromobilność na dzień dzisiejszy to właśnie spełnianie wymogów, regulacji, które są gdzieś tam nakładane na firmy, czy jednak elektromobilność to już powoli jest takie naturalne zastępstwo, następstwo tych silników?
Ja bym powiedział, że zaczyna się od y, przysłowiowej tabelki, gdzie właśnie te kalkulacje spełnienia regulacji y, często y, mają miejsce. Natomiast y, jeżeli tylko te samochody elektryczne są w sposób mądry, przemyślany do, do firmy wprowadzone, to znaczy najpierw ich wprowadzenie jest poprzedzone głęboką analizą potrzeb i sprawdzeniem, w jaki sposób poszczególne modele samochodów elektrycznych są w stanie te potrzeby realizować, dopasowanie właśnie do tych potrzeb tych modeli, jeżeli to jest zrobione prawidłowo, no to firma szybko przekonuje się, że szereg korzyści, jakie korzystanie z tego typu pojazdów może szybko odnotować. I kolejne decyzje zakupowe to już nie jest tylko stricte kalkulacja emisyjności, tylko właśnie kwestie, kwestie inne. I możemy powiedzieć, że te samochody nie są tylko compliance carami, ale właśnie stają się regularnym y, źródłem mobilności. Tylko warunek konieczny, dopasowanie do potrzeb.
Czy również tutaj musimy mówić o wartości rezydualnej jako o tym, co wciąż jest problemem, który, z którym się boryka elektromobilność, czy to już powoli możemy odłożyć na półkę z mitami, jeśli chodzi o tę wartość właśnie?
Nie jest to mit, jest to wyzwanie, które, z którym na rynku na pewno się mierzymy. Można by powiedzieć, że jest to taki naturalny element przy takim intensywnym poziomie rozwoju nowej technologii. Po prostu starzenie technologiczne gra tutaj dużą rolę. Każda kolejna generacja danego modelu jest wyraźnie, ma wyraźnie większą funkcjonalność, zasięg czy przeładowanie i tak dalej. Natomiast problemem jest to, że ten rynek samochodów używanych, na których wartość rezydualna ma tak istotne znaczenie, dopiero można powiedzieć zaczyna się tworzyć u nas. Do tej pory to były raczej samochody nowe, nowa technologia i tych samochodów używanych praktycznie nie było. A skoro nie było, nie było podaży, nie było też popytu, pojawiać się zaczyna podaż. To dobrze, natomiast popyt również, również występuje, coraz większy. I jestem przekonany, że jeżeli tylko będziemy patrzyli na elektromobilność z punktu widzenia realizacji indywidualnych potrzeb, danej firmy czy danego kierowcy, no to jesteśmy w stanie nawet tym samochodem elektrycznym używanym te potrzeby realizować. I w tym momencie, kiedy zdają sobie z tego sprawę już decydenci flotowi, albo generalnie konsumenci, którzy poszukują samochodu używanego, elektrycznego, spostrzegą, że ten samochód realizuje ich potrzeby, nie potrzebują tysiąca kilometrów zasięgu, jak w przysłowiowym dieslu, no to są w stanie wtedy w taki, w taki samochód zainwestować i ta wartości będą się umacniać.
Jest, jesteście Państwo największą firmą leasingującą pojazdy. Czego właśnie, zatrzymując się na chwilę przy tych potrzebach, czego najczęściej potrzebują wasi klienci? Jakie są to właśnie potrzeby i kryteria, których, które dopasowujecie pod kątem właśnie rozwoju flot elektromobilnych?
Oczywiście podstawowym elementem jest finansowanie samo-, samochodu, ale nie tylko. To widać szczególnie w przypadku flot firmowych, czyli tak jak powiedziałem, to jest obszar, w którym bezpośrednio działam. Tam mm, bardzo istotne jest podejście szersze, podejście do, do elektromobilności przez pryzmat ekosystemu, czyli pojazdu i wszystkich usług, jakie naokoło niego należy dostarczyć, żeby elektromobilność działała prawidłowo. Myślę tu oczywiście o infrastrukturze ładowania, ale myślę także o aplikacjach informatycznych, które pozwalają rozliczać chociażby koszty ładowania samochodu elektrycznego firmowego w różnych, na różnych typach ładowania, w różnych miejscach, czy to w domu pracownika, czy, czy w firmie, czy też w trasie na infrastrukturze publicznej. Ale mamy również kwestię, kwestię szkoleń, przystosowania kierowców do tego nowego rodzaju napędu, tak żeby efektywnie tymi samochodami jeździli. Tak żebym powiedział, że w przypadku firm te potrzeby są znacznie szersze niż samo finansowanie. Również to, co powiedzieliśmy sobie, zbadanie tych potrzeb mobilności, jeszcze zanim decyzja o pozyskaniu samochodów elektrycznych do firmy zapadnie, no to warto upewnić się, czy one się po prostu mają szansę tam sprawdzić. Kwestie symulacji kosztów, symula-, symulacji całkowitego kosztu posiadania, zderzenie tego z alternatywami spalinowymi. To takie usługi, można powiedzieć, doradcze, to również jest obszar, w którym aktywnie działamy.
Wspomniał Pan wcześniej mm, o tej, o tym nieustannym postępie technologicznym, o rozwoju elektromobilności, no bo faktycznie to też jest tak, że każdy rok to są coraz lepsze rozwiązania, które pro- proponują producenci. Czy w związku z tym, patrząc na to, jak dynamicznie się rozwija ten rynek, czy można zaryzykować stwierdzenie, że w niedalekiej przyszłości, czy to będzie za rok, czy być może za dwa, czeka nas zalew na rynku tanich elektrycznych samochodów, których no już e, ta wartość, nawet całkowity koszt posiadania, który ktoś sobie na przykład będzie liczył, no będzie naprawdę z dużo większą korzyścią, aniżeli wybór e, odpowiednika cenowego auta spalinowego.
Czy zalew to jest dobre słowo? To mam pewne wątpliwości. Jeszcze tych samochodów nie ma aż tak dużo, żeby za rok czy dwa, żebyśmy obserwowali potop tych samochodów jako używane. Natomiast niewątpliwie pojawi się spora ilość takich samochodów na rynku wtórnym. Ja wierzę głęboko, że jeżeli, tak jak <laughs> po raz kolejny powiem, jeżeli tylko dobrze zostanie przemyślany ten zakup, czy pozyskanie tego samochodu, do, dopasowanie do potrzeb, no to będzie to na pewno bardzo ciekawa alternatywa, taki samochód elektryczny w stosunku do samochodu spalinowego.
Jakie zmiany, a propos jeszcze samochodów używanych, powinny zajść w polskiej legislacji, żeby właśnie te używane samochody elektryczne też były dla ludzi atrakcyjnym wyborem, żeby w końcu zerwać taką łatkę z używanego auta elektrycznego, które nawet nie musi mieć przejechanych stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów. Jakie muszą zajść zmiany, żeby takie auta nie były postrzegane jako no po prostu auta nie nadające się do użytku, mimo że mają na przykład dwa trzy lata?
Myślę, że największą zmianą to jest zmiana mentalna użytkowników, czyli otwarcie się na tą, na tą nowość i spróbowanie. I wtedy łatw, w łatwy sposób można się przekonać, że no nie jest to bezużyteczny samochód, tylko wręcz przeciwnie. Natomiast jeżeli mówimy o zmianach legislacyjnych, to myślę, że jednak coś, czego w naszym kraju w dalszym ciągu brakuje, czyli przywiązanie e, kosztu posiadania samochodu elektrycznego do zasady zanieczyszczający płaci. Myślę tutaj po prostu o, o emisyjności danego samochodu, danego modelu samochodu. Czy opodatkowanie to jest ta forma optymalna? No na wielu rynkach ona się sprawdza i jest jednak motywatorem do tego, żeby te floty odmładzać. Natomiast ja nie chcę tutaj wyrokować. My nie mamy takiego, takiego rozwiązania. Na pewno kwestie stref czystego transportu w miastach myślę, że jednak powinny być bardziej zaawansowane niż, niż nasza jedyna strefa aktualnie działająca w Warszawie, która de facto jest, jest martwa, nie wystawiony został żaden mandat.
No to, to jest taki wymiar edukacyjny, tutaj eksperci mówią, aczkolwiek wiadomo.
Być może, natomiast czy edukowanie przez, przez brak efektu jest dobrym edukowaniem? Nie wiem, nie, nie będę <laughs> też wyrokował, natomiast myślę, że powinniśmy my sobie jako społeczeństwo zdać sprawę z tego, że naprawdę powietrze to nie jest taki przysłowiowy śmietnik, do którego możemy wrzucać zanieczyszczenia, a ich nie widać. Tak jak nikt z nas raczej nie spuszcza ścieków do, do rzeki, do jeziora, czy nie wyrzuca śmieci do lasu, staramy się tego z tym walczyć. Tak w interesie nas wszystkich jest również takie podejście do atmosfery, do tego, czym oddychamy. I wraz ze wzrostem świadomości ekologicznej, wspieranym tym również tej edukacji, wspieranej przez, przez pewne rozwiązania regulacyjne, oczywiście wprowadzone mądrze, nie z dnia na dzień, nie szokowo, tylko w sposób przemyślany, strategiczny, myślę, że nadgonimy te pewne wyzwania, przed którym nasze społeczeństwo stoi, czy stoi, nie tylko nasze, ale, ale krajów ościennych naszego regionu w stosunku do bardziej zaawansowanych krajów pod tym kątem.
A czy patrząc na Właśnie. Nie tylko aspekty rynkowe, ale też i te aspekty, jeśli chodzi o myślenie, świadomość konsumencką. Czy w naszym kraju, w naszym regionie elektromobilność jest technologią dla każdego? Czy wciąż mówimy tutaj o jednak o osobach, które muszą coś wiedzieć na temat tego, jak takie samochody użytkować? Czy to już może być codzienność dla absolutnie każdego kierowcy?
No nie powiem, że absolutnie dla każdego, natomiast niewątpliwie dla kierowcy świadomego, e, świadomego tej technologii, a przede wszystkim dla osoby, która jest w stanie zapewnić sobie tanie źródło ładowania. Bo tak naprawdę czy ten samochód ma zasięgu czterysta, sześćset czy, czy tysiąc, ten mityczny, to nie ma aż takiego znaczenia, jeżeli tylko mamy gdzie ten samochód naładować. Więc jeżeli ta infrastruktura y, będzie rosła, a ona rośnie intensywnie w naszym kraju, no to coraz większa liczba ludzi zacznie dostrzegać te samochody jako realną alternatywę, zacznie próbować, no i przekona się, że one po prostu są w stanie z nadatkiem spełnić ich potrzeby, ich potrzeby mobilności. Natomiast nie można powiedzieć, że na dzisiaj samochód elektryczny to jest rozwiązanie wszystkich bolączek mobilności w naszym kraju, bo tak nie jest.
Na koniec trochę bardziej osobiste pytanie, no bo jest pan oczywiście kierowcą samochodu elektrycznego. Jak przekonać tych wahających się, nie, nie do końca przekonanych, albo nawet przeciwników do technologii jutra, tak żeby, um, no właśnie, um, pozbyć się wszystkich mitów, jeśli chodzi o dyskusję na temat elektromobilności?
Najlepszym sposobem jest pozwolić im spróbować. To znaczy ci, którzy są ciekawi nowości, nowych technologii, to sami znajdą sposób, żeby, żeby tego spróbować. Ci, którzy nie mają takiej możliwości w łatwy sposób, no to warto byłoby im taką możliwość to, to umożliwić. Przy czym to nie chodzi o to, żeby przejechać się tym samochodem po parkingu czy, czy w weekend, ale żeby faktycznie żyć z tym samochodem przynajmniej przez kilka dni, żeby doświadczyć tego ładowania, potrzeby tego ładowania, zobaczyć, jakie to tak naprawdę jest proste. To, to jest pewna bariera mentalna po prostu nowości, która jak, jak tylko się tego spróbuje, przestaje być problemem. Oczywiście pod warunkiem, że te ładowarki są. Natomiast ja jestem przekonany i tak jak powiedziałem, no, jeżdżąc już ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy samochodem elektrycznym przez ostatnie lata i moja rodzina również samochód elektryczny tylko użytkuje, no to te stacje ładowania po prostu są, jeżeli tylko wyrobi się pewne nawyki. Jeżeli się spróbuje tej technologii, mało kto jest wobec niej obojętny albo pozostaje wrogi, ale oczywiście to musi być poprzedzone, tak jak powiedziałem już parokrotnie, sprawdzeniem, czy ta technologia i jej specyfika pozwala realizować te potrzeby.
Dlatego warto też chociażby między innymi przyjść na Kongres Nowej Mobilności, gdzie tej technologii będzie bardzo dużo, gdzie o infrastrukturze również będzie bardzo dużo.
Oczywiście.
Tam połączymy nie tylko teorię, ale też i praktykę, właśnie również chociażby z partnerem strategicznym Kongresu Nowej Mobilności Volkswagen Financial Services. E, bardzo dziękuję za rozmowę. Krzysztof Leszczyński, ekspert do spraw elektromobilności Volkswagen Financial Services.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.